Społeczność Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego obchodziła siedemdziesięciopięciolecie swojego istnienia. To jedna z największych szkół powiatu dębickiego, którą od kilkunastu lat kieruje Joanna Dymitrowska.
Rozpędu tak naprawdę nabraliśmy e, przez te ostatnie kilkanaście lat, e, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, bo widać to po naszych e, osiągnięciach i sukcesach, e, na przykład złotych tarczach, brązowych tarczach. E, I myślę, że to jest dla mnie chyba mm, najbardziej e, radosne w tym wszystkim, że w tak skomplikowanym organizmie jak szkoła, jeszcze tak duża szkoła jak nasza, e, widać ciągle ten postęp, postęp, który tak naprawdę jest najważniejszy dla uczniów, bo to dla nich jest szkoła. Po to chcą tutaj przychodzić, żeby czegoś nowego się dowiedzieć, żeby coś nowego się nauczyć. Mam nadzieję, że spełniamy oczekiwania uczniów. No i tak chyba wydaje mi się, że ten taki progres i, i, to, i to takie cały czas um, do przodu, prawda, i, i, i to widać po wynikach, no to chyba, chyba to mnie najbardziej cieszy.
Uroczystości były okazją do nagrodzenia osób, które z placówką współpracują. Nie zabrakło gratulacji od władz miasta, powiatu, a także Rady Rodziców i dyrektorów dębickich szkół.
To jedna z najlepszych szkół w Polsce. Jedna z najlepszych, o ile w części technikum elektronicznym i, i informatycznym, i elektromechanicznym, najlepsza na Podkarpaciu. Więc życzyć można tylko tego, żeby to pasmo sukcesów związane z powstaniem tej szkoły, z historią tego miejsca, z duchem pana ministra Eugeniusza Kwiatkowskiego, człowieka wybitnego, wybitnego Polaka, żeby ten duch tutaj się unosił i żeby szkoła godnie kontynuowała te wspaniałe tradycje i sukcesy. No, gratuluję pani dyrektor Joannie Dymitrowskiej razem z wszystkimi nauczycielami, w tym dniu również wszystkim pracownikom administracji, wszystkim pracownikom Zespołu Szkół numer dwa i obecnym, i tym byłym, którzy przez te siedemdziesiąt pięć lat tworzyli i historię, i tradycję, i sukces tej szkoły.
To święto szkoły, ale także święto miasta, bo ta szkoła pięknie wpisała się w tradycję naszego miasta. To ten jubileusz to też okazja, aby spojrzeć w przeszłość, ale także okazja szczególnie dla tych, którzy budowali tradycję tej szkoły, do poczucia dumy. Jest to szkoła z wielką marką i dzisiaj z tej okazji no, życzę przede wszystkim całej społeczności tej szkoły, która zawsze łączyła tradycję z nowoczesnością, aby kontynuowała ten swój etos, a także aby przekazywała wiedzę, a ta wiedza aby w sposób szczególny łączyła się z pasją uczniów. Także dla całej społeczności wszystkiego co najlepsze.
Uczniowie bardzo lubią szkołę i możliwość kształcenia na wysokim poziomie.
Wybrałam tą szkołę, bo była to moja szkoła marzeń. Moje starsze rodzeństwo tu też chodziło i słyszałam dużo, wiele, y, dużo dobrych opinii.
Atmosfera w szkole jest cudowna. N- Nie mogłam sobie wymarzyć inaczej. Uczniowie y, są zgrani ze sobą, integrują się.
Obecnie jest naprawdę fajnie, w ogóle inne podejście niż w szkole podstawowej. Dużo y, ciekawszych przedsięwzięć jest poruszanych w tej szkole i y, dużo y, więcej informacji jestem w stanie przyswoić y, dzięki tej szkole. A dlaczego ją wybrałem, to no po prostu kierunek mi odpowiadał i też y, jest to jedna z najlepszych szkół właśnie na Podkarpaciu i to było takim główną przesłanką, żeby się do niej dostać.
Historia szkoły sięga tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, kiedy to placówka została powołana decyzją ministra przemysłu chemicznego. Początkowo miała kształcić młodzież na potrzeby dębickich zakładów produkcyjnych. Szkoła na swoim koncie ma mnóstwo sukcesów, między innymi Technikum w Zespole Szkół numer dwa w Dębicy otrzymało złotą tarczę w rankingu Techników Perspektywy. Jest w czołówce szkół w Polsce i na pierwszym miejscu na Podkarpaciu.